Święty Stanisław uczy nas, jak iść śladami Chrystusa, jak rozeznawać nasze powołanie do Chrystusa. On jako młody chłopak miał powołanie być księdzem i on miał pielgrzymkę z Wieny do Rzymu, żeby te powołania um, mieć. I jako młodzież, tak jak święty Stanisław, um, my staramy się um, tak samo robić. On daje nam przykład, jak powinniśmy odnaleźć naszą powołanie do Chrystusa.
Dla mnie święty Stanisław inspiruje mnie, bo jego motto dla wyższych rzeczy jestem stworzony. Inspiruje mnie, żebym też była świętą i żebym podążała za głosem Bogiem, a nie za głosem świata.
Na, na pewno warte wspomnienia, że był to bardzo młody człowiek z majętnej rodziny, który w którymś momencie poczuł powołanie i to, że miał możliwości finansowe i wsparcie, zaniechał tego wszystkiego w ukryciu przed rodziną. Wylądował w Rzymie po bardzo długiej wędrówce i śmierć jego na pewno była no, olbrzymim zaskoczeniem dla, dla wszystkich, którzy mieli okazję go znać. Myślę, że właśnie to spowodowało to, że jest patronem no, chy-, chyba naj, najczęściej brany pod uwagę, jeżeli chodzi o polskie parafie. Dziękuję.
Ja jeszcze tylko dodam, że święty Stanisław Kostka jest patronem młodzieży i to we mnie inspiruje właśnie to, że jako młody człowiek, bardzo młody człowiek, osiągnął mądrość Bożą. I to, to ma bardzo duże znaczenie dla wiary. Um, jego miłość do Eucharystii jest niesamowita i myślę, że dużo możemy uczyć się od niego, um, jak kochać Jezusa i w jakiś sposób przeżywać też swoją wiarę. Wiele możemy od niego wziąć przykładów, w jaki sposób właśnie być w jedności z Panem Bogiem i to jest bardzo ważne dla wszystkich.
Dla mnie święty Stanisław to jest wielką, wielkim przykładem, jak żyć tak po Bożemu, bo widać, że jednak święty Stanisław miał takie powołanie, nie? I dla mnie, jeżeli mówiąc, co to parafia świętego Stanisława, to miał moje pierwsze kroki takie religijne, gdzie ja się uczyłam o naszej wiary, gdzie miałam pierwszy, mój, raczej mój chrzest, komunię i no za niedługo będę miała tutaj ślub tak samo. A też tutaj wiele razy spędzam czas, dlatego że y, pomagam z liturgią dla dzieci, nieraz też pomagam y, w grupie dla młodzieży, tak samo.
Parafia Świętego Stanisława Kostki w Hamilton to jest moja parafia od dzieciństwa. Tutaj chodziłem całe moje życie. I kocham moją parafię, bo to jest polską parafią. Naszą parafią różni się od innych kościołów w naszej diecezji. Także my modlimy po polsku i czytamy Ewangelię po polsku. Też naszą grupę młodzieżową my spotkamy się raz w tygodniu i my też czytamy Ewangelię, modlimy się razem. I to mi ulepsza moją wiarę.
Ta parafia dla mnie to jest jak drugim domem. Tutaj się czuję bardzo dobrze, dużo jest radości. Codziennie chodzę na mszę świętą, dla mnie to jest bardzo ważne i na adorację.
Jeżeli chodzi o naszą parafię, naszych parafian, jestem przekonany, bo to widać na co dzień, olbrzymie wsparcie naszych proboszczów, poprzednio ojca Michała, teraz ojciec Marian robi wspaniałą pracę, jeżeli chodzi o zjednywanie i parafian, i wszystkich organizacji parafialnych. Myślę, że jeżeli nie wzorem, na pewno jesteśmy parafią, którą warto wziąć za przykład, w jaki sposób nasza wiara może być kontynuowana poprzez działalność wszystkich, którzy do tej parafii należą. Dziękuję serdecznie.
To już ze względów organizacyjnych to ma duże znaczenie, ale również personalnie to już z dwóch stron <laughs> zrobimy, um, że nasza parafia już ma ponad sto lat, obchodziliśmy stulecie już kilka lat temu um, i wciąż bardzo dobrze działa. Myślę, że dzięki właśnie świętemu Stanisławowi Kostce gdzieś ten duch jego tutaj jest, że młodzież jest dosyć bardzo no, taka przyległa Kościołowi i um, chętnie uczestniczy w różnych nabożeństwach, e, przede wszystkim we mszy świętej. Um, mamy nadzieję, że ta liczba się też zwiększy w przyszłości tej młodzieży, bo młodzież jest naszą przyszłością i taką trzeba mieć nadzieję i zaufanie.
No to tylko jeszcze dodam, że oczekujemy licznego wsparcia parafian, licznego uczestnictwa w nadchodzącym odpuście w tym tygodniu. Dziękuję.
Dziękuję.